Szczęść Boże, coś wam powiem. Mierzymy się dzisiaj z tekstem, który nie opowiada o kimś, kto chce być w centrum, ale o człowieku, który wie, kim nie jest i dlatego potrafi wskazać na kogoś większego. Przychodzą wysłannicy, pytają, naciskają, próbują go zdefiniować i wcisnąć w znane ramy. Prorok, Mesjasz, Eliasz. A Jan spokojnie rozbraja te oczekiwania. Nie buduje wizerunku, nie podkręca legendy, tylko mówi prawdę o sobie. My też codziennie jesteśmy pytani, kim jesteś, co sobą reprezentujesz, co masz do pokazania. Świat lubi głośnych, pewnych siebie, takich, którzy potrafią się sprzedać. Jan idzie w przeciwną stronę i właśnie dlatego jest wiarygodny, bo jego siłą nie jest krzyk, ale wierność temu, co zostało mu powierzone. Mówi o tym, który już stoi pośród ludzi, choć wielu go nie rozpoznaje. W naszym życiu jest podobnie. Bóg jest bliżej niż nam się wydaje, a my często zajęci sobą i własnymi rolami i ambicjami przechodzimy obok. Jan uczy, że sens nie rodzi się z porównywania się z innymi ani z walki o pierwsze miejsce, ale z uczciwego przyjęcia swojej drogi. Kiedy wie, kim jest, zna swoje miejsce i wie, komu zaufał. Dietrich Bonhoeffer napisał: być chrześcijaninem nie znaczy być religijnym w określony sposób, lecz być człowiekiem dla innych. I taki jest właśnie Jan, cały dla innych, bo cały skierowany jest na Chrystusa. I to jest zaproszenie także dla nas, by w zwyczajności pracy, w tych relacjach, decyzjach nie udawać kogoś, kim nie jesteśmy, ale żyć tak, by przez nasze słowa i wybory ktoś mógł zobaczyć tego, który naprawdę nadaje sens. Jan Chrzciciel nie ucieka od pytań, ale też nie pozwala, by cudze oczekiwania sterowały jego życiem. A to ważne, gdy tak łatwo uzależnić swoją wartość od opinii innych. Jego zadaniem jest przygotować drogę, a nie nią być. Ilu konfliktów i rozczarowań i napięć można by było uniknąć, gdybyśmy przestali brać na siebie role, które do nas nie należą. Jan stoi nad Jordanem, w miejscu przejścia. Przypomina, że wiara nie dekoruje życia, ale jest konkretem, który dotyka codziennych wyborów. Jego chrzest jest znakiem decyzji, ale on sam mówi wprost, że to dopiero początek. Wskazuje na kogoś, kto zanurza głębiej w sens i prawdę. My w życiu robimy wiele, a jednak czujemy, że to jeszcze nie jest to, że potrzeba czegoś więcej niż własnego wysiłku. Jan nie obraża się, gdy uczniowie odchodzą za Jezusem, bo też rozumie, że to nie o niego chodzi. I to jest trudne, bo każdy z nas lubi być potrzebny i doceniony. Ale dojrzałość wiary polega na zgodzie, że Pan Bóg działa także poza nami. My jesteśmy zaproszeni do prostoty, do mówienia prawdy o sobie, do rezygnacji z udawania i do zaufania, że ten, który przychodzi, jest wierny. A wtedy życie staje się czytelnym znakiem nadziei.
Jan nie zatrzymuje ludzi na sobie, bo wie, że prawdziwa radość rodzi się z tego, że Bóg wzrasta, a my potrafimy zrobić Mu miejsce. I to wyzwala od presji sukcesu i pozwala oddychać. A w takiej postawie jest wolność, która nie zależy od okoliczności, ale od relacji z tym, który przychodzi cicho. I dlatego to słowo zostaje z nami, bo uczy odwagi bycia sobą przed Bogiem i ludźmi, bez masek, bez lęku. I to wystarcza, by droga stała się prosta, nawet jeśli nie zawsze jest łatwa. A wtedy może łatwiej działać skuteczniej niż planowaliśmy. Niech Pan wam błogosławi w imię Ojca, Syna, Ducha Świętego. Amen. Z Panem Bogiem.